Witajcie w specjalnym odcinku na Koronie, no bo też czas mamy wyjątkowy, jeśli chodzi o piłkę nożną, nie tylko o polską ekstraklasę, ale o wszystko to, co się dzieje w Europie i na świecie, nie tylko oczywiście względem futbolu. Dziś postaramy się w odcinku porozmawiać z najważniejszymi ludźmi w kieleckim klubie, żeby na kilka tych najbardziej palących kwestii sobie znaleźć odpowiedź. Jak trenować w dobie koronawirusa? Czy jest szansa na to, że liga wróci i zostanie sportowo dokończona do trzydziestego czerwca? No i przede wszystkim jak funkcjonuje kielecki klub, kiedy nie ma meczów, kiedy nie ma treningów i ewentualnie jakie straty może to przynieść dla Korony. O tym wszystkim w dzisiejszym programie Na Koronie. Z nami Maciej Bartoszek, trener Korony Kielce, więc zapytamy, jak to od spraw szkoleniowych wygląda ta przerwa w rozgrywkach. Maciej, powiedz na początku, czy spodziewałeś się tego, że jednak rozgrywki zostaną wstrzymane? Euro już wiemy, że odbędzie się w przyszłym roku, więc teoretycznie jest szansa na to, żeby ta liga do trzydziestego czerwca w sportowej rywalizacji mogła zostać dokończona.
No, przede wszystkim witam Państwa bardzo serdecznie. No, takie dosyć konkretne pytanie i złożone zadałeś mi, Maćku. Ja powiem Ci takie wszelkie, że tak powiem, znaki wskazywały na to, że UEFA takie decyzje podejmie, prawda? To też można, można było pewnych rzeczy, tego typu rozwiązań się spodziewać. Ja cały czas żywię nadzieję, że dane nam będzie te rozgrywki zakończyć poprzez rywalizację sportową na boisku w pełnym zakresie, czyli te jedenaście spotkań da nam się rozegrać. Zastanawia mnie tylko fakt, co jeżeli takich, takie rozwiązanie będzie, możemy założyć, niemożliwe, prawda? I jakieś, jakieś jeszcze nadrzędne dyrektywy zostaną bardziej restrykcyjne przepisy wprowadzone, tak, w związku z koronawirusem, które generalnie na przykład nam uniemożliwią nawet, nawet rozgrywanie tych spotkań. No.
No bo P Z P N też jakby wychodząc w zeszłym tygodniu ze swoją decyzją, no stwierdził, że po każdej kolejce może tabelę, może rozgrywki zakończyć i tabelę uwzględnić. No dla was w sytuacji, kiedy to gonicie te, te bezpieczne pozycje, takie rozwiązanie jest najgorsze. Lepiej, żeby te trzydzieści siedem meczów udało się rozegrać.
Uważam, że była to dla nas bardzo krzywdząca decyzja, tak? I, i nie tylko dla nas. Przede wszystkim uważam, że dla dużej ilości klubów, tak samo tych zespołów w pierwszej lidze, które mają szansę na baraże i również w niższych ligach, prawda? Jak powiedzieć zespołowi, który ma do rozegrania kilkanaście spotkań, Nie wiem, ma stratę powiedzmy dwóch, trzech punktów. Różnie te straty się układają w poszczególnych, poszczególnych ligach. Biorąc pod uwagę taką ilość meczy jeszcze do rozegrania, generalnie no, z gruntu rzeczy decyzja moim zdaniem niesprawiedliwa. W takiej sytuacji, jaką mamy w tej chwili, ciężko znaleźć takie rozwiązanie, które by było najbardziej sprawiedliwe dla wszystkich, ale na pewno można znaleźć takie, takie rozwiązanie, które będzie najmniej szkodliwe dla wszystkich. I na pewno takim rozwiązaniem nie byłoby to kończenie rozgrywek w danym momencie po, da, po, po danej kolejce, tak?
To jak jeszcze mówiąc tak kolokwialnie, w czasach zarazy trenować, jak pracować piłkarsko, żeby forma była utrzymana? Bo my dziś nie wiemy, kiedy ta liga wznowi się, być może na początku maja, być może w połowie kwietnia, być może w połowie maja, a może w czerwcu. Jak to w ogóle wszystko zorganizować, żeby forma piłkarska była przez zawodników utrzymana?
Trudne pytanie, z którym, z którym mierzy się w tej chwili każdy sztab szkoleniowy, niezależnie od yy, szczebla.
Klasy rozgrywkowej.
Tak, dokładnie. Generalnie na, na, na tą chwilę to działamy na bieżąco, tak? Na pewno na tą chwilę nasi zawodnicy do końca tego tygodnia mają rozpisane treningi indywidualne. Codziennie jest monitorowana temperatura tych zawodników i stan ich zdrowia. Nasz sztab medyczny kontaktuje się, jest, jest generalnie w stałym kontakcie z naszymi piłkarzami. Zawodnicy przesyłają dwa razy dziennie zdjęcia z pomiaru swojej temperatury, czyli z termometrów, ze wskazań termometrów. W ustalonych godzinach te, te, te pomiary są dokonywane. No tak w tej chwili my działamy. Każda sytuacja, że tak powiem, i każde decyzje no, będą powodowały przez nas podejmowanie kolejnych decyzji. Tak? No, naj, najlepszym jakby dla nas chyba trenerów komfortową pewną sytuacją byłoby wskazanie z góry jakiegoś przykładowego terminu, tak? Czy to będzie na przykład pierwszy weekend maja, czy pierwsza środa maja, czy jak to zostanie ustalone, zakładam tak w tej chwili, teoretycznie.
Tak.
I my w tym momencie będziemy wiedzieli, jak możemy zespół do tego przygotować, tak? Czy częściowo jeszcze przygotowywać zespół indywidualnie w, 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 w formie właśnie rozpisanych treningów, a później zebrać zespół na ostatnie, zakładam, nie wiem, dwa tygodnie czy, czy trzy tygodnie i przygotować już bezpośrednio.
I takie mini zgrupowanie zrobić, jakiś okres przygotowawczy.
Tak, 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 dokładnie, mini, mini zgrupowanie i przygotować już bezpośrednio do, do startu, do, do, do grania tego sezonu. No myślę, że myślę, że tak, no to wtedy by było najbardziej, najbardziej logiczne i najbardziej komfortowe.
Nie wyobrażam sobie też takiej sytuacji, że nagle dostaniemy, nie wiem, tydzień czasu wcześniej informację, okej, za tydzień gramy mecze. No, takiej, takiej, takiej sytuacji sobie nie wyobrażam, bo taka sytuacja jest praktycznie no, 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 no ciężka do wyobrażenia pod względem jakby e, przygotowania e, zawodników, przygotowania drużyny do kontynu-, kontynuowania rozgrywek, prawda? Biorąc tym bardziej pod uwagę to, co się w tym momencie dzieje, no bo to, to, to jest też istotne, nie?
No dobrze, no to dziękuję Ci, trenerze, za, za tę opinię. No wypada życzyć zdrowia wszystkim i sztabowi szkoleniowemu, i piłkarzom wszystkich klubów w Ekstraklasie. No i mieć nadzieję, że jednak ta sytuacja do normalności wróci i, i, i na boiska piłkarze wrócą i w sportowej walce zostanie to wszystko rozstrzygnięte.
No tak, tak, tak. Tego, tego należałoby życzyć nam wszystkim. Eee, także też, też życzę, życzę naszym sympatykom, kibicom, e, tobie i innym naszym przedstawicielom mediów zdrowia, bo, bo to jest najważniejsze w tym momencie.
Dzięki Maciej, pozdrawiam, trzymaj się.
Pozdrawiam serdecznie.
To teraz zapytamy, jak piłkarze przeżywają ten czas bez meczów, bez treningów w ośrodkach treningowych, tylko gdzieś indywidualnie w domu. Z nami Jacek Kiełb, pomocnik Korony Kielce. Jak wygląda życie piłkarza, Jacek, w czasie koronawirusa, w trakcie tego, że, że nie spotykacie się w klubie, tylko macie indywidualne rozpiski, które musicie realizować?
No na pewno nie inaczej niż yy, zwykłych ludzi na, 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 na co dzień. Siedzimy w domu, wiadomo, większość ludzi gdzieś tam, gdzieś tam przebywa teraz w mieszkaniach, bo wiadomo, zdrowie jest najważniejsze, trzeba dbać nie tylko o swoje, ale też i, i o swoich yy, najbliższych. My tutaj, jeżeli chodzi o treningi, to, to dostajemy wiadomości z treningami, jakie to mają być treningi.
No co można zrobić w domu, tak?
Indywidualne, czyli tak, czyli biegamy, biegamy, yy, później sobie można zrobić jeszcze w miarę możliwości, tak, jakąś siłownię, stabilizację, stretching, czy takie rzeczy gdzieś tam trzeba, trzeba robić, żeby za dużo yy, nie stracić. W moim przypadku jeszcze jak najwięcej się odbudować. No nie tyle, nie tyle co dobrze, ale gdzieś tam, gdzieś tam dla mnie no to też wiadomo, że taki okres, w którym, w którym mogę troszeczkę nadgonić, to to gdzieś tam wiadomo, o tym wcześniej mówiłem.
No właśnie, bo w twoim przypadku to sytuacja też jest dość specyficzna. Nadrabiałeś ten czas, tak jak mówiłeś ostatnio, masz wewnętrzny okres przygotowawczy i teraz jest pytanie, czy to, co wypracowałeś przez te ostatnie dni, tygodnie, nie stracisz w związku z tym, że, że na razie trenujesz tylko indywidualnie w domu, a wiadomo, że ten wachlarz, który możecie sobie gdzieś tam z, zaaplikować, jest, jest dość ograniczony tych ćwiczeń.
Znaczy, no w tym momencie jest tak, że każdy z nas dostał y, zegarek. Ja też już na samym początku przeszedłem badania. Oni wiedzą tutaj z pewnością, y, wiadomo, y, trener Michał od przygotowania motorycznego bardzo dobrze wie, co tutaj indywidualnie z nami robi, co tutaj jest potrzebne. Cały czas jesteśmy z nim w kontakcie, tłumaczy nam, co i jak mamy robić. Także gdzieś tam nie wydaje mi się, żebym za dużo stracił. Wcześniej sam biegałem praktycznie, sobie dozowałem te treningi. No a teraz robi to człowiek, który się bardzo dobrze na tym zna. Ja jestem o tym, na ten temat bardzo, bardzo spokojny.
A powiedz, Jacek, wierzysz w ogóle w to, że ta liga w związku z tym, co się dzieje na świecie i również w Polsce z koronawirusem będzie dokończona i w ogóle wrócicie w tym sezonie jeszcze na boisko?
Bardzo mocno w to wierzę. No widzę, że tutaj ludzie się stosują do, do zasad, jakie mniej więcej są narzucone przez ludzi, którzy decydują o tym. Wiadomo, że to jest taka sytuacja dosyć, dosyć ciężka, bardzo poważna. No ale na pewno bardzo fajnie, że ludzie tutaj gdzieś widzę dbają, dbają o to wszystko, przestrzegają tego. No ja bardzo bym chciał, żeby to było dokończone. Wiadomo, ja nie wiem na jakim etapie. Mam nadzieję, że, że zdołamy wszyscy razem to yy, zbić, zabić tego koronawirusa, żeby się nie rozprzestrzeniał. Wiadomo, ja tutaj nie jestem specjalistą od tego, no ale wierzę w to bardzo mocno, że jeżeli będziemy stosować się do zasad, jakie gdzieś tam są narzucone, no to, no to, no to dogramy te rozgrywki.
Ale chyba jednego można być pewnym, że przynajmniej dzieciaki zadowolone, że tata w domu, nie?
No dokładnie, wiadomo, co tutaj gdzieś tam chwilowo straciłem, no to mogę nadrobić tutaj yy, yy, dziećmi, no ale wiadomo, człowiek myślami też jest gdzieś tutaj cały czas, yy, cały czas przy piłce.
Dobra, dzięki Jacek, trzymaj się ciepło, trzymajcie się tam również z dzieciakami i, i czekamy na, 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 na ciebie, również na wszystkich chłopaków, żebyście wrócili na, na boisko.
Dobra. Pozdrawiam, wszystkim zdrówka życzę.
Dzięki, cześć, pozdrawiam. Z nami teraz prezes kieleckiego klubu, Krzysztof Zając, więc dowiemy się być może, jak wygląda to funkcjonowanie klubu na co dzień, kiedy nie ma meczów, kiedy nie ma treningów i, i czy jak pracownicy administracji sobie z tym wszystkim radzą. Panie prezesie, sytuacja absolutnie anormalna, niespotykana. Też musieliście się szybko dość dostosować do tego, żeby gdzieś przeorganizować tę te, pracę klubu.
Od poniedziałku podjęliśmy decyzję, że naprawdę wysyłamy zawodników na takie kwarantanny, można to powiedzieć, domowe, ale oczywiście oni mają rozpiski od trenera, sztabu trenerskiego, co w tym okresie mają robić. Z tego co wiem, to będzie to jeszcze do końca tego tygodnia, na początku następnego podejmiemy decyzję, co dalej. Ta decyzja może być trochę w tym momencie ułatwiona, gdyż po decyzji wczoraj U E F A, że przy dobrych jakichś warunkach, które ewentualnie mogą Pozytywny mieć efekt, zmienić się, także zaczynamy grać pierwszego maja. Trener przekazał mi, że potrzebuje góra dwa trzy tygodnie, żeby przygotować zespół do grania w maju i w czerwcu. Co dotyczy się reszty <clears throat> naszych pracowników, to też pracujemy wszyscy dalej, jesteśmy aktywni dla klubu Korona Kielce, tylko z tym jednym wyjątkiem, że pracujemy w domu i, i tutaj tylko w klubie są dyżury, które pozwalają nam na to, że odbiór poczty czy sprawy, które są tak z dnia na dzień.
Czyli to wszystko gdzieś tam się zdalnie odbywa, tak? Z domu jesteście połączeni.
Tak, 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 tak.
Mhm.
A jest dyżurny zawsze tutaj, który jest w klubie. Powiem szczerze, że my też gdzieś zarząd jest w klubie, spotyka się godzinę, dwie, omawiamy najważniejsze sprawy i, i tak naprawdę tak na razie funkcjonujemy.
A biorąc pod uwagę sytuację Korony Kielce, która wiemy jaka jest, jeśli chodzi o tą sportową i, i organizacyjną, finansową, taki stan zawieszenia, no na pewno będzie pewne kwestie tutaj przedłużał i, no i mówiąc wprost, nie pomaga w tym, żeby, żeby gdzieś te rzeczy mogły wyjść na prostą.
No, no na pewno nie pomaga. Sytuacja sportowa jest jaka jest, wiadomo, dlatego też zdajemy sobie z tego sprawę, że musimy, jeśli to ruszy, ruszą rozgrywki, będą wznowione na początku maja, to musimy być przygotowani na tak naprawdę od pierwszego meczu na walkę o wszystko, ale to trener zapewnia mnie, że jest w stanie to z tego zespołu wykrzesać. Druga sprawa, no sprawa finansowa, to tak naprawdę, żeby oszacować straty, które ewentualnie by wystąpiły, mogą być, to, to na dzień dzisiejszy to jest o wiele, wiele za wcześnie. E, Tutaj to pytanie wiem, do czego pan zmierza, gdzieś te niekończące się podwyższenie kapitału, które, które akurat też jeszcze nie zostało zakończone i to też nas...
No bo to spotkanie, które było na szesnastego zaplanowane, zostało między innymi właśnie z tego, że granice zostały zamknięte, odwołane.
Tak, tak. Tak naprawdę, no, no dobra, my staramy się tutaj robić to, co jest możliwe, tylko mówię, no w pewnym momencie też nam się wyczerpią te czy inne pomysły i, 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 i na pewno będziemy mieli problem do rozwiązania. No, dopóki go nie ma, staramy się, powiedzmy, ogarnąć to w jakiś pozytywny sposób i, i, i zapewnić klubowi funkcjonowanie właściwie w każdym dniu.
A jak pan jeszcze by skomentował to, o czym mówił prezes Zbigniew Boniek W czwartek, kiedy ta decyzja pierwsza zapadła, że jednak będziemy grać, ale, ale bez udziału publiczności i ta liga miała być kontynuowana, że ewentualnie po każdej kolejce w związku z koronawirusem jest P Z P N ma możliwość zatrzymania ligi, uznania tabeli po rozegraniu, nie wiem, dwudziestu siedmiu, dwudziestu dziewięciu, trzydziestu dwóch kolejek. No w sytuacji, w której Korona musi gonić rywali, no to wiemy, że to jest rozwiązanie złe. Czy, czy, czy Korona jakoś się zabezpiecza na wypadek, gdyby, gdyby taka sytuacja weszła w życie?
Ja jestem po wielu rozmowach z prezesami naszej ekstraklasy i tak naprawdę większość jest za tym, żeby tą ligę powiększyć. Na pewno była to sprawa, która powinna być już dyskutowana tak naprawdę bardziej intensywnie. Jednak ja uważałem, że też to można dopiero rozpocząć, powiedzmy, dyskusję i, i gdzieś ze strony naszej działalność taką dość mocno wskazującą na to, że się na to nie zgadzamy. Dopiero w tym momencie, gdyby naprawdę te rozgrywki zostały zawieszone. No jak wiemy, od pierwszego maja gramy dalej. Jeśli nie będziemy grali, no to wtedy tak naprawdę dopiero zaczniemy w tym kierunku działać, żeby wola drużyn ekstraklasy była też brana pod uwagę.
No tym pierwszego maja to pewnie taka optymistyczna wersja, bo pewnie wszystko i tak będzie gdzieś tam się zmieniało na bieżąco, bo sami nie jesteśmy pewnie w stanie przewidzieć, jak ten wirus się będzie w Polsce dalej rozprzestrzeniał i, i czy rzeczywiście w maju do tej ligi wrócimy.
No tak, no ta sytuacja jest naprawdę rozwojowa i tak e, e, działając, rozmawiając tutaj w klubie, e, to co robimy dziś, nie wiadomo, czy jeszcze będzie potrzebne jutro, tak? No bo ta sytuacja jest rozwojowa i jeśli mówi, mówią fachowcy, którzy od spraw pandemii, epidemii są dobrze zorientowani, że, że tak naprawdę gdzieś o uspokojenie tego, tej całej sytuacji w Europie można liczyć za dwa do minimum trzech miesięcy, no to też ten termin pierwszego maja może okazać się, że mecze nie będą rozgrywane, ale mówię, no nie spekulujmy, pracujmy teraz nad tym, żeby jakoś to powiedzmy dotrwać do końca i, i, i w wariancie rozgrywania meczy czy nie rozgrywania meczy tego pierwszego maja. No i mówię, i nie spekulujmy na razie, bo, bo akurat no, spekulacje tu są najmniej potrzebne.
No to niech tak będzie. Zobaczymy wszystko to, jak nam się będzie rozwijało. Oby koronawirus nie przeszkodził Koronie w tym, żeby się sportowo w Ekstraklasie utrzymać. Krzysztof Zając, prezes Korony. Dziękuję prezesie za, za rozmowę.
Dziękuję panu, do widzenia.
A na koniec głos eksperta, komentatora meczów Korony Kielce, dziennikarza Polskiego Radia Kielce, Rafała Szymczyka, który od początku wnikliwie przygląda się temu wszystkiemu, co związane z futbolem, ze sportem w dobie panującego koronawirusa. Dzień dobry, Rafał.
Dzień dobry, witam wszystkich kibiców, witam Ciebie, Maćku.
Powiedz, no bo sytuacja jest absolutnie to, co podkreślają moi poprzedni rozmówcy, anormalna, niespotykana, trudno było się gdzieś tam do niej zaadaptować, a te decyzje musiały być podejmowane na bieżąco. Wiemy, że Mistrzostwa Europy tegoroczne, które miały się odbyć na przełomie czerwca i lipca, zostały przełożone na przyszły rok. To daje szansę na to, żeby rozgrywki ligowe do tego trzydziestego czerwca zostały dokończone. Dlaczego ta data trzydziestego czerwca jest tak istotna?
trzydziestego czerwca to jest data, która obliguje właściwie wszystkie kluby do zakończenia sezonu z jednego względu. Najczęściej kontrakty z piłkarzami podpisywane są do trzydziestego czerwca. Kontrakty reklamowe i sponsorskie także najczęściej rozpisywane są na cały sezon, czyli kończą się trzydziestego czerwca i nie wyobrażam sobie, aby po trzydziestego czerwca nagle okazało się, że drużyny mogłyby jeszcze rywalizować w rozgrywkach ligowych. Stąd też to trzydziestego czerwca, ta data taka dla wszystkich niezwykle ważna i obligująca wszystkie federacje narodowe do tego, aby rozgrywki ligowe na wszystkich szczeblach właśnie do końca tego miesiąca zostały zakończone.
Jako dziennikarz, jako obserwator i gdzieś analizując to wszystko, co, co się dzieje również z, z chorobą koronawirusa, wierzysz w to, że, że jest szansa, że te rozgrywki ligowe nie tylko w Polsce, ale również w innych krajach uda się sportowo rozwiązać?
Wirusa korony miałem od dawna, ale nie przypuszczałem, że on jest aż tak groźny. To oczywiście żart, proszę Państwa, a żartować z pandemii koronawirusa nie zamierzam, bo jest to sprawa niezwykle poważna. Jeśli chodzi o to, czy uda się rozegrać mecze do końca, czy rozgrywki ligowe do trzydziestego czerwca zostaną spięte ostatnimi kolejkami, na dziś to jest wróżenie z fusów, dlatego że nie wiemy, jak ta pandemia będzie się rozwijać i kiedy tak naprawdę piłkarze będą mogli wrócić na pewnie już wtedy zielone boiska. Czy pierwsze mecze będą rozgrywane przy pustych trybunach, czy może już wtedy pojawią się na nich kibice. Tych pytań, na których de facto nie znamy odpowiedzi, jest mnóstwo. Natomiast podobnie pewnie jak wszyscy kibice, trzymam mocno kciuki i wierzę w to, że na przekór koronawirusowi uda się sportowo dokończyć ten sezon i ten sport pokona koronawirusa i kibice będą zadowoleni, i piłkarze będą zadowoleni i kluby, które naprawdę stoją w tym momencie, przynajmniej niektóre, na krawędzi, jeśli nie bankructwa, to przynajmniej ogromnych problemów finansowych.
No i tak już na koniec, jakby z takiej działki dziennikarskiej kuchni, no twoja praca, praca wszystkich nas dziennikarzy pracujących przy sporcie też musiała dość mocno się zmienić, choćby to, że no większość rozmów możemy przeprowadzać tylko telefonicznie, bo wiadomo, że ten kontakt z zawodnikami bezpośredni, czy z trenerami, czy w ogóle, w ogóle z ludźmi sportu jest mocno ograniczony.
No, nie spodziewałem się, że dożyję takich czasów, że nie będę mógł uczestniczyć w spotkaniach z piłkarzami, z trenerami, w konferencjach prasowych, w briefingach, że nie będziemy mogli spokojnie usiąść i porozmawiać na tematy sportowe, nie tylko piłkarskie. Sytuacja trudna, dotykająca także nas dziennikarzy, ale z tą sytuacją sobie także poradzimy i mam nadzieję, że wyjdziemy z tego wszystkiego mocniejsi i jeszcze bardziej gotowi na kolejne sportowe emocje.
No to niech tak będzie. Do zobaczenia, Rafał, w tych lepszych czasach. Trzymaj się ciepło.
Do zobaczenia, jeszcze raz pozdrawiam.
Cześć, hej. Mam nadzieję, że na kilka z najbardziej nurtujących Was pytań odpowiedzi dziś znaleźliście. Pewnie na jakiś czas również nasza produkcja programu Na Koronie w związku z panującym wirusem i z tym wszystkim, co się dzieje w futbolu, zostanie wstrzymana. Więc wypada wszystkim nam chyba życzyć i zdrowia, i spokoju, i myślę, że takiego wytrwania w tych trudnych czasach. No i liczyć na to, że, że już wkrótce, może nie za tydzień, nie za dwa, ale, ale wkrótce to wszystko zostanie pozytywnie zakończone i wrócimy do, do normalności, bo, bo te czasy chyba pokazują, że nawet bez futbolu, który się wydaje tylko dodatkiem do życia, to jednak w dzisiejszych czasach jest żyć niezwykle trudno. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, zdrowia życzę.